Jedna z osób otwierających razem ze mną kalendarz adwentowy z Harry'ego Pottera zaproponowała alternatywną konstrukcję w dniu trzecim. Ja chyba poszedłem takim najbardziej standardowym torem, ale oczywiście zachęcam do komentowania, kontaktowania się, proponowania różnych rozwiązań. Cześć, witaj na kanale Klocki Barana. W siódmym dniu otwierania kalendarza adwentowego Harry'ego Pottera trafiamy na jakiś tutaj, co to takiego? Trafiamy na jakiś znak. Zobaczmy. The Leaky Cauldron. Dziurawy kocioł wychodzi na to. Spróbujmy zmontować ten dziurawy kocioł. No i jest, oznajmił Hagrid, zatrzymując się. Dziurawy kocioł to słynne miejsce. Był to mały, brudny pub. Gdyby Hagrid nie wskazał palcem, Harry w ogóle by nie zauważył, że w tym miejscu jest pub. Ludzie mijali go, nawet nie zaszczycając spojrzeniem. Ich wzrok ślizgał się od wielkiej księgarni po jednej stronie pubu do sklepu z płytami gramofonowymi z drugiej strony, jakby w ogóle dziurawego kotła nie dostrzegali. Prawdę mówiąc, Harry miał dziwne wrażenie, że widzi go tylko on i Hagrid. Jak na słynne miejsce było ciemne i obskurne. W kącie siedziało kilka staruszek popijających sherry z maleńkich szklaneczek. Jedna paliła długą fajkę. Jakiś człeczyna w spiczastym kapeluszu rozmawiał z barmanem, który był całkowicie łysy, bezzębny i pomarszczony niczym orzech włoski. Kiedy weszli, rozmowy ucichły. Wszyscy musieli dobrze znać Hagrida. Machali do niego i uśmiechali się, a barman sięgnął po szklankę, mówiąc: To co zwykle, Hagrid? Nie mogę, Tom, mam na głowie sprawy Hogwartu, odpowiedział Hagrid i klepnął po ramieniu Harry'ego, pod którym ugięły się kolana. Patyczek dodatkowy na bok. Tak oto wygląda. Bardzo fajny nadruk. Leaky Cauldron, czyli dziurawy kocioł. Zapraszam do subskrybowania. Dziękuję za wszystkie łapki w górę. I do zobaczenia jutro.